Dzień dobry, nazywam się Andrzej Burzyński, jestem konsultantem biznesowym, a dzisiaj ze mną w studio jest...
Sylwia Przespolewska, dzień dobry, trener windykacji miękkiej.
Zobaczcie Państwo, taka miła osoba i zajmuje się windykacją, <laughs> ale windykacją miękką, która jest specyficzną formą windykacji. Sylwia, powiedz, jak to się zaczęło?
Z windykacją miałam do czynienia dziesięć lat temu, po raz pierwszy. Zawołał mnie do siebie któregoś dnia szef, pracowałam wtedy w starostwie jako księgowa i zakomunikował mi, że od dzisiaj będę zajmowała się windykacją. Tylko wtedy jeszcze windykacją twardą. Popatrzyłam na niego i powiedziałam:
Stop, Sylwia. Co to jest windykacja twarda?
Windykacja twarda polega na tym, że wysyłamy wezwania do zapłaty do dłużników. Jeżeli nie płacą na podstawie wezwania do zapłaty, wówczas wys-, y, sprawę kierujemy do sądu. Jeżeli poprzez sąd również nie chcą płacić, no to ostateczną, y, wersją jest jeszcze komornik.
Tak, aż trudno przez gardło przechodzi oczywiście, ale powiedz, no dobrze, no to jest twarda, to miękka to co to jest w takim razie?
<laughs> Przepraszam. Tak. A miękka to jest, y, rozmowa telefoniczna, es em esowa bądź też mailowa, czyli to, mm, ja to nazywam budowaniem relacji z dłużnikami, którzy kiedyś byli naszymi klientami na początku, a dopiero stali się dłużnikami, jak przestali płacić na czas.
Mhm. Wymieniłaś różne formy, a czy rozmowa twarzą w twarz też się w tym mieści?
Y, ja nie rozmawiam twarzą w twarz, moja windykacja miękka polega na rozmowie telefonicznej.
Mhm. No.
Uważam, że to jest troszeczkę trudniejsze niż rozmowa twarzą w twarz.
No na pewno, ale dobrze, o tym jeszcze powiesz. A teraz wrócimy do Twojej historii, czyli zostałaś wezwana, poproszono Cię o windykację, zajęłaś się windykacją twardą, czyli jeżeli nie, to przyjdzie komornik.
Tak, tylko jeszcze chcę dodać, że, y, jak szef zakomunikował mi, że będę zajmowała się windykacją, to nie wiedziałam w ogóle, co to jest. Ym, mm, paraliżował mnie ogromny strach, lęk i też stres i wstyd, Ym, ponieważ, y, jako księgowa stwierdziłam, że ja nie chcę zajmować się windykacją, bo to nie jest dla mnie. Od tego są radcy prawni i, y, adwokaci, a nie księgowa. Ale szef powiedział, że mam się tym zajmować i się tym zajęłam. W głowie miałam wtedy już naprawdę negatywne myśli same. Ale że znałam radcę prawnego, poszłam do niego, a jeszcze dodam tylko, że szef nie zabezpieczył mnie w żadne narzędzia, nie przeszkolił, nie wysłał mnie na żadne szkolenie, tylko pozostawił sobie samej.
Hmm.
Także poczytałam troszeczkę w internecie na temat windykacji, poszłam do swojego, y, znajomego radcy prawnego i on mi dał kilka wzorów wezwań do zapłaty i pozwów do sądu. Ale w głowie, pomimo tego, że wysyłałam same wezwania do zapłaty, miałam czarne scenariusze, czarne myśli. A jak co będzie, jak dłużnik przyjdzie, jak na mnie będzie krzyczał. Długo nie myślałam o tym, długo nie musiałam o tym myśleć, bo to, co myślimy, to się za chwilę urzeczywistnia. I faktycznie przyszedł do mnie kiedyś dłużnik z takim świstkiem papieru, przepalonym całym i od razu od drzwi zaczął krzyczeć, co ja mu tutaj wysłałam?
W związku z tym, że wysyłam wezwania do zapł- wysyłałam wezwania do zapłaty w dwóch egzemplarzach, wyjęłam z szafy jeden egzemplarz. Wiedziałam już, za co ma niezapłaconą kwotę i jakie ma odsetki do zapłaty. I ten dłużnik wtedy na mnie krzyczał, dlaczego ja do niego nie zadzwoniłam i go nie uprzedziłam. I on był agresywny. W związku z faktem, że y, ja też wtedy byłam agresywna, ponieważ nie chciałam wykonywać tego zawodu i wiadomo, jeżeli ktoś jest agresywny, no to agresją na agresję. Odpowiedziałam jemu, że ja nie mam obowiązku do niego dzwonić. W decyzji jest wyraźnie napisane, że do trzydziestego pierwszego marca jego obowiązkiem jest y, zapłacić, a jeżeli nie pamięta, to niech sobie kartkę na, na kartce napisze i kartkę powiesi na szybie, na lustrze czy na lodówce i żeby pamiętał co roku. Więc pan dalej w swojej agresji powiedział do mnie, że on nie zapłaci odsetek. To mu powiedziałam, że jeżeli nie zapłaci odsetek, dalej cała rozmowa jest na poziomie agresji i takim staniem emocjonalnym, negatywnym.
Mhm.
I mówię do tego pana, że jeżeli pan nie zapłaci odsetek, no to odejmiemy panu odsetki od należności głównej i dalej będzie pan miał niedopłatę. To stwierdził, że jestem bardzo niemiła i on idzie na skargę do starosty. To powiedziałam do niego tak, starosty pokój mieści się na pierwszym piętrze, korytarzem na wprost, dojdzie pan do sekretariatu i po lewej stronie mieści się siedziba starosty. Wyszedł, po pięciu minutach wraca, rzuca mi kwitek. Już wiedziałam, że zapłacił. Patrzę, że zapłacił też odsetki i należność główną i mówię, że ja nie potrzebuję tego papierku, że to jest dla niego dowód zapłaty, a do mnie i tak informacja dojdzie z kasy, że zapłacił. Wyszedł, powiedział do widzenia. Powiedziałam do widzenia, pożegnaliśmy się. No ale już wtedy miałam taki dzień zepsuty, że tak powiem, ponieważ no, stres wziął, wziął górę i przeżywałam mocno. Ale miałam taki jeszcze inny przykład, przypadek, kiedy y, mieliśmy dosyć dużego dłużnika, ponieważ kupił od nas nieruchomość i sprawa trafiła do sądu. Ponieważ nie płacił, nie płacił na podstawie jednego wezwania, drugiego wezwania, sprawę skierowałam do sądu i wtedy przyszedł do mnie z takim pięknym bukietem kwiatów, bombonierą i ajerkoniakiem, niestety do, starost- do starostwa wszedł. I gdy zaczęliśmy rozmawiać, ten pan poprosił mnie, żebym wycofała sprawę z sądu, ponieważ on naprawdę wszystko zapłaci, tylko teraz akurat w tym momencie nie ma finansów i nie chciałby, żeby ta sprawa toczyła się w sądzie. Powiedziałam, że nie mam aż takich kompetencji, <clears throat> przepraszam, ale zaproponowałam, żeby napisał pismo do starosty z informacją, że on zapłaci całą należność, żeby podał termin i kwoty. W tych terminach uwzględnił i żeby sam y, dodał taki jakby paragraf, że jeżeli nie wywiąże się z tego zobowiązania, to wówczas y, ma świadomość, że my sprawę skierujemy ponownie do sądu.
I czy to był ten moment, w którym nawróciłaś się na windykację miękką?
Tak, to był ten moment. Uznałam, że rozmowa z dłużnikiem przyniesie większe korzyści i efekty, a przede wszystkim ona była na takim już miękkim poziomie, już bez emocji takich negatywnych. I stwierdziłam, że jednak jak zadzwonię i porozmawiam z dłużnikiem, powiem jemu, że ta należność jest niezapłacona, przyniesie obopólne korzyści, zarówno dla niego, jak i dla firmy oraz i dla mnie, ponieważ ja nie będę już tak mocno ym, pod tym stanem negatywnym, emocjonalnym, więc y, uważam, że przynosi duże, dużo większe korzyści niż napisanie samego wezwania do zapłaty.
I przerwę Ci teraz.
Tak?
E, tutaj mamy przykład tego, Sylwia już dziesięć lat zajmuje się windykacją miękką, że człowiek ma większy potencjał niż sobie wyobraża. Została wrzucona w pewną sytuację i zobacz, wszystko zależało od niej. Mogła się użerać, pisać te pisma, a w końcu zwolnić się z tej pracy i powiedzieć sobie to do niczego, ale przeprowadzała refleksję nad tym, co się dzieje i powiedziała sobie nagle, nie, ja to będę załatwiać w inny sposób. I zobacz, to jest to. Czasami trudne sytuacje, w których jesteśmy, mówimy, o, to jaka straszna sytuacja. Ta sytuacja jest po to, żeby cię czegoś nauczyć. Powiedz, Sylwia, wracając do twojej historii, czy myślisz, że windykacja jest dla każdego?
Yy, tak. Yy, jeśli chodzi o moje zdanie, to uważam, że windykacja jest dla każdego. Yy, niezależnie jaki zawód wykonujemy, to yy, ważne jest to, jakim jesteśmy człowiekiem, kim jesteśmy, czy potrafimy panować nad swoimi emocjami, czy rozdzielamy swoje ja od ja w roli, czy umiemy w sposób asertywny rozmawiać yy, z drugim człowiekiem. Także spójrzmy nawet na taki przypadek. Przychodzi do warzywniaka klientka i krzyczy do ekspedientki, a w warzywniaku jest duża kolejka innych osób i ona wykrzykuje, co mi pani tutaj wczoraj sprzedała, te orzechy wszystkie są puste, a banany to do kosza się nadają. I teraz, jeżeli ekspedientka może zareagować agresywnie, tak jak klientka, i powiedzieć, jeżeli pani nie pasuje, to proszę sobie robić zakupy w innym sklepie. Ale jeżeli ekspedientka z empatią podejdzie do tej klientki i zapyta ją, a ile pani kupiła tych orzechów? No nie wiem, może kilogram? A ile pani tych orzechów połuskała? Pół kilo? Nie wiem. A, w, a z tych pół kilo ile było pustych? Jest pani w stanie ocenić? No nie wiem, ale wszystkie były puste? Nie, wszystkie nie były puste. Czy jeżeli zważy, odważy Pani teraz pół kilo i w ramach reklamacji y, da mi Pani, czy uzna Pani sprawę już za zamkniętą? Oczywiście pewnie klientka pójdzie na taką ugodę, prawda? Więc i
Właśnie, i tutaj mamy kolejny przykład, który mówi Sylwia. Sylwia ma mnóstwo takich przykładów, ona mogła go godzinami, dlatego ja trochę to tnę, żebyś Mógł oglądać to i nie, nie spędzać całych godzin na tym, ale zobacz, to jest przykład jej kompetencji, to są te kompetencje, których Sylwia uczy na szkoleniu, jak efektywnie prowadzić biznes, w którym pierwsza część jest o, o tym, jak zbudować model biznesowy, jak skanować swój biznes, a druga część jest o negocjacjach i właśnie tutaj Sylwia jest główną osobą, która uczy nas specyficznej formy negocjacji, jaką jest windykacja miękka. Ale wracając do Ciebie, Sylwia, powiedz, co jest porażką w windykacji? Co, co Ty rozumiesz przez porażkę w windykacji miękkiej?
Znaczy teraz akurat moją porażką, ponieważ z porażkami to jeszcze chcę, to jeszcze sobie staram radzić i uważam, że porażki mnie budują, ale moją porażką teraz w windykacji miękkiej to jest efekt końcowy, kiedy jest, niestety jestem zmuszona do wysłania wezwania do zapłaty, ponieważ jak już od czasu, kiedy zajmuję się windykacją miękką, staram się naprawdę odchodzić zupełnie w stu procentach od windykacji twardej, jednak się nie udaje. I to już chyba nawet nie z mojej przyczyny, nie z mojej winy, ponieważ podejmuję różne działania. I myślę, że na dzień dzisiejszy to jest moją porażką, kiedy wysyłam wezwania do zapłaty.
Okej, i tutaj jest kolejna lekcja, której możemy się nauczyć, że odpowiadasz przed innymi osobami, ale nie odpowiadasz za inne osoby. Co mam na myśli? Czyli Sylwia robi wszystko, żeby doprowadzić do pomyślnego zakończenia tej sprawy, ale nie wszystko zależy od niej. Tak samo my robimy wywiad, robimy wszystko, żeby przedstawić Ci jak najlepiej temat, ale nie od nas zależy, jak ten temat przyjmiesz, tak? My swoją część robimy, Ty swoją część też robisz, słuchając, i za to Ci dziękujemy. I Sylwia, na zakończenie powiedz, porażki porażkami, na nich się uczymy oczywiście, ale sukcesy w windykacji, na czym polegają? Masz w ogóle jakieś sukcesy? Ktoś w ogóle zadzwonisz, porozmawiasz i ktoś mówi, tak, pani Sylwio, oczywiście ja zapłacę bardzo chętnie.
<laughs> Ostatnio usłyszałam nawet od znajomych, że ja nie tylko jestem windykatorem, a może nawet nie windykatorem, a mediatorem, a nawet negocjatorem i otrzymuję same trudne sytuacje. I powiem na przykładzie ym, swoim, prywatnym, na przykładzie swoim w firmie, z którą współpracuję w chwili obecnej, zadzwoniłam do pani, żeby zwindykować należność, a pani powiedziała, że ona wie, ale nie zapłaci, ponieważ oczekuje korekty. I zapytałam, no dobrze, ale to dlaczego ma być ta korekta? Bo wasz, wasz pracownik przyjechał i próbował podłączyć urządzenie, ale jednak jemu się nie udało. I dopiero to urządzenie zostało podłączone po sześciu dniach, więc za sześć dni proszę wystawić nam korektę. Powiedziałam, że dziękuję, zapoznam się z tą sprawą, z tym tematem wśród naszych pracowników i że do niej oddzwonię, żeby powiedzieć jej na y, swoje stanowisko. Zadzwoniłam do swojego kolegi z działu serwisu. On mi powiedział, że y, oczywiście y, taka sytuacja miała miejsce, ale nie z naszej przyczyny, tylko dlatego, że komputer, do którego miało zostać podłączone urządzenie, nie miał jakichś tam parametrów. I to nie była jakby nasza przyczyna, tylko przyczyna no, samego komputera, no, urządzenia.
I dowiedziałam się, że nasz pracownik z działu I T na drugi dzień od razu zadzwonił do informatyka w tamtej firmie i przekazał informację po kolei, jak co ma zostać, y, zrobione, żeby podłączyć urządzenie do komputera. I taka rozmowa trwała około półtorej do dwóch godzin. E, dodał jeszcze tam swoich, y, różnych, y, informacji, które zna z dziedziny informatyki, dla tamtego informatyka, ale u nas taka usługa kosztuje sto pięćdziesiąt złotych za godzinę netto. Mając już informację, zadzwoniłam do tamtej pani i powiedziałam, że szanowna pani, y, wiem już, na czym polegał problem i tutaj pani kwestionuje jakby, y, zasadność faktury i chce korektę, ale korektę moglibyśmy zrobić za jeden dzień i to jest kilka złotych. Ale musielibyśmy obciążyć Państwa fakturą za sto pięćdziesiąt złotych za godzinę, ponieważ nasz pracownik świadczył Państwu usługę, ale chcemy na, nasz, na dobry początek współpracować z Państwem i dlatego zrobiliśmy taką usługę w ramach reklamacji. I czy Pani taką reklamację uwzględni i zapłaci całą należność? Pani powiedziała, że tak.
To jest jeden z wielu przykładów. Sylwia mogłaby tu godzinami, więc na tym przykładzie poprzestaniemy. To, czego uczy Sylwia, to nie tylko tego, jak odzyskać pieniądze, ale jeszcze zachować dobre relacje z klientem, który, zobacz, jeżeli ktoś miał problem i ty go dobrze potraktowałeś, to on będzie bardziej lojalny w stosunku do ciebie niż był przedtem. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, negocjacjami oraz budowaniem, tworzeniem biznesu, to zapraszamy Cię na szkolenie online, jak efektywnie prowadzić biznes. Na tym szkoleniu Stanisław Koźluk, przedsiębiorca z dwudziestopięcioletnim stażem, Sylwia Przespoleska, dziesięć lat windykacji miękkiej oraz ja będziemy się dzielić swoim doświadczeniem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia.